Witam serdecznie na kanale Analog Online. Pozdrawiam ze wschodu. Jestem w tej chwili w dolinie rzeki Narew. Idę sobie na spacer. Zaplanowałem zdjęcie krajobrazowe. Mam spory kawał do przejścia, więc postanowiłem opowiedzieć, nawinąć pewną historię. Będę mówił o fotografii analogowej i zarabianiu na zdjęciach, na fotografii analogowej, tradycyjnej, czy jakby ją jeszcze nazywać. Temat wydaje się dziwny, śmieszny, zabawny. Na pewno wielu uśmiecha się pod wąsem i myśli sobie, o czym ten koleś w ogóle chce nawijać. Przecież to jest w ogóle nierealne. To jest coś takiego jak fizyka kwantowa. Podobno to istnieje, ale nikt nigdy tego nie widział. Ale spróbujmy pogadać o tym, zmierzyć się z tematem. Mam tu fajne tło. Zacznę w tym miejscu. Mam kilka podpunktów, o których chciałbym powiedzieć. Po pierwsze, no jak fotograf może zarobić na zdjęciach? Najprostsza sprawa. Sprzedać aparat. Oczywiste. A jeżeli chodzi o aparaty analogowe, no to jeszcze bardziej oczywista sprawa. Dzisiaj rynek fotografii kolekcjonerskiej zaczął się bardzo mocno rozwijać. Mamy sporo grup na Facebooku, na internecie. Gdzieś tam ludzie się zrzeszają, rozmawiają o fotografii analogowej i takim zbieractwie, kolekcjonerstwie. Kupują te sprzęty wszystkie analogowe, aparaty, różne osprzęt, powiększalniki i tak dalej, i tak dalej. No, ruch jest bardzo teraz mocny, prężny. Muszę powiedzieć, że ja, będąc świadkiem takich wyprzedaży w latach mniej więcej dwa tysiące dwa dwa tysiące cztery, jak dla mnie wówczas dopiero startowało Allegro i zbiegło się to też z rozwojem fotografii cyfrowej. Wtedy zaczęły wchodzić aparaty cyfrowe tak bardzo masowo, zaczęły pojawiać się pierwsze lustrzanki cyfrowe, takie, które można było już kupić za w cudzysłowie normalne pieniądze i ludzie pozbywali się wszelkich sprzętów właśnie tradycyjnych, analogowych typu Zenit, Praktika. Było tego mnóstwo i powiem szczerze, że sam w tym uczestniczyłem, sam kupowałem na potęgę te sprzęty i potem gdzieś tam je sprzedawałem. Były to sprzęty Po wujku, po dziadku, który gdzieś tam sobie trzymał w, w szafie, w piwnicy jakieś tam aparaty. Były to sprzęty po fotografach, którzy na przykład odeszli albo przestali już tworzyć. Było tego mnóstwo i mam wrażenie, że dzisiaj mamy kolejną falę takich wyprzedaży. Teraz po dwudziestu latach. Też pojawiają się bardzo często takie posty na internecie. Może aukcje internetowe to już nie, ale sporo jest postów na internecie z prośbą o wycenę sprzętu, z prośbą o sprawdzenie sprzętu. Jest tego mnóstwo. No i jest też mnóstwo ludzi, którzy chcieliby na tym zarobić i moim zdaniem jest to <laughs> pozytywne. Jest to bardzo fajne. Oczywiście, żeby zarabiać, trzeba się na tym w ogóle w jakikolwiek sposób znać. Żeby kupować, kolekcjonować te sprzęty, no to trzeba obrać sobie na przykład jakiś kierunek. Ja wiem, no ja na przykład nie kupuję aż tych sprzętów, tych sprzętów aż tak dużo. Mam tam tych aparatów sporo. Od czasów pandemii przyznam szczerze, że w mojej głowie też ten hype, ta moda gdzieś tam pojawiła się w dużo, dużo większym, nie wiem jak to powiedzieć, w dużo większym stopniu. Kiedy zaczęła się pandemia, wydaje mi się, że takie różne ruchy zbieractwa, <laughs> kolekcjonerstwa, tak to nazwę, zaczęły się bardzo mocno wzmagać i to nie mówię tylko o zbieraniu sprzętów analogowych i w sensie aparatów, tylko widzę to też po zbieraniu, kolekcjach płyt. Też strasznie dużo ludzi weszło w temat. Bardzo też się tutaj ten temat rozwinął. Widzę to po cenach płyt, bo ja y, gdzieś tam sobie lubię od czasu do czasu posłuchać muzyki. I słucham muzyki też z, y, nie z Spotify'a czy jakichś takich różnych cyfrowych y, baz danych, a po prostu wrzucam C D, kasetę czy winyla na sprzęt i sobie y, przesłuchuję. No i co można o tym powiedzieć, o kolekcjonerstwie, zarabianiu pieniędzy na sprzęcie? No tak jak na każdym sprzęcie. Kupujesz tanio, sprzedajesz drogo. Tyle w temacie, tak naprawdę. Eee, czy można z tego jakoś wyżyć? No nie wydaje mi się.
Sam zresztą obsługiwałem takie imprezy kiedyś tam, w sumie nawet nie tak dawno temu nie miałem aparatu cyfrowego, choć one już wchodziły powoli. I przyznam szczerze, że zrobiłem kilka takich e, ślubów <laughs> aparatem analogowym. Dało się, była to inna jakość, były to inne czasy, ale można było to zrobić. Dzisiaj taka fotografia analogowa może być fajnym dodatkiem do na przykład sesji, sesji ślubnej. Sam widziałem kilka takich sesji, które były zaplanowane z góry, robione na przykład w studio. No i wyszły naprawdę w sposób nie bardzo dobry, a po prostu imponujący. Dwóch moich znajomych <clears throat> Dwóch moich znajomych z Lęborka, pozdrawiam serdecznie, Krzysztof i Andrzej, przywieźli raz tutaj do nas na Podlasie, mieliśmy takie spotkanie, przywieźli tak niesamowity album z sesji ślubnej, wykonany aparatem analogowym, Kijewem bodajże. Opowiadał on historię w ogóle całego poznania się tej pary, która była fotografowana. Było zbudowane w ogóle całe studio, całe atelier do zrobienia tej, tej, tej sesji. Sesja też nie była tania, ale album, który, e, który powstał jako wynik tej sesji, był po prostu wspaniały. Innym takim fotografem, którego pamiętam, który fotografował właśnie w studio pary aparatem wielkoformatowym, pamiętam człowieka z, pro, z portalu Voal. Miał na imię Miłosz i robił niesamowite sesje ślubne aparatem analogowym. Wiem, że chyba w tej chwili porzucił to, ale no mam to do dzisiaj w pamięci i gdzieś tam robiło to też na mnie wrażenie. Dobra, wejdziemy tutaj w rozlewiska. E, dobra, wejdę tu w rozlewiska, ale po co ja tu wejdę? Chyba nie będę tu jednak wchodził. A, bo wejdę. Dobra. Inną historią, którą ja sam stosowałem, związaną z fotografowaniem dla pieniędzy, z, fotograf- z fotografią komercyjną i fotografią na imprezach, to też jest taki dodatek fotograficzny. Mianowicie ja to nazywałem kącik Polaroid. E, aparaty natychmiastowe są bardzo popularne dzisiaj. Jest takie odrodzenie fotografii natychmiastowej. E, ileś tam lat temu, kiedy sobie fotografowałem komercyjnie, fotografowałem dużo więcej niż w tej chwili.
Wymyśliłem takie coś, gdzieś tam chyba to podejrzałem u kogoś, nie pamiętam gdzie, że rozstawiałem aparat. Najpierw to był Instax Mini, potem Instax Wide, potem to był, czy ja robiłem to na Polaroidzie sześćset, chyba tak. No i tam <clears throat> ogłaszało się przez mikrofon u D J-a, że ogłaszało się przez mikrofon u D J-a, że od godziny dwudziestej do dwudziestej pierwszej fotograf rozstawia tło, będzie tak zwany kącik Polaroid, będzie można sobie podejść, zrobić zdjęcie i mieć te zdjęcie od razu w ręku yy, jako odbitkę. Co było w tym fajnego? No fajne było to w tym i takie niecodzienne coś, co robiło wrażenie, to że te zdjęcia pojawiały się od razu w ręku. Największe wrażenie robił moment, w którym trzymając zdjęcie, dopiero co wyjęte z aparatu, yy, wachlowało się i pojawiał się obraz. No jest to taka magia fotografii analogowej, magia powstawania odbitki. Yy, na gościach weselnych robiło to duże wrażenie. Był to bardzo, bardzo fajny pomysł na urozmaicenie takiej sesji weselnej. Dzisiaj te ceny materiałów, ceny aparatów trochę się pozmieniały. Nie wiem, jak to można by było dzisiaj zorganizować. Specjalnie mnie to już zbytnio, zbytnio mnie to już nie interesuje, ale wydaje mi się, że to nawet dzisiaj jest fajny pomysł na taki dodatek w takiej, ja wiem, ofercie, <laughs> ofercie fotografa ślubnego. Kolejnym sposobem na zarobienie pieniędzy na fotografii tradycyjnej, na fotogra- fotografii analogowej, to sprzedaż odbitek. Jest to działka już dla fotografów, którzy posiadają jakiś dorobek artystyczny, którzy posiadają jakieś zdjęcia, no bo żeby zrobić wydruki, no to trzeba mieć już jakieś zdjęcia. Eee, a jeżeli już mamy wyrobione nazwisko, tak mówiąc w cudzysłowie, czyli jesteśmy gdzieś tam znani, znają nas w mediach społecznościowych, znają nas z wystaw, znają z nas z jakichś konkursów fotograficznych, odnieśliśmy tam jakieś sukcesy, możemy budować swoje, nazwijmy to, portfolio też w taki sposób, że dołączymy do strony internetowej na przykład taką ofertę o sprzedaży odbitek. Ja mimo że nigdy nie dołączałem nigdzie na żadnej stronie takiej oferty czy takiej opcji w ogóle, to czasami ludzie sami o to pytają, sami zamawiają odbitki w przeróżnych sytuacjach. Na przykład jeżeli jesteśmy na wystawie, robimy jaką, jesteśmy członkiem jakiejś, nie wiem, nieformalnej bądź bardziej formalnej grupy fotograficznej, może się zdarzyć tak, że Zdjęcia, które wiszą na wystawie, nasze zdjęcia, mogą być zauważone przez kogoś, komu się te zdjęcia po prostu spodobają i zechce mieć takie zdjęcie u siebie w sypialni bądź u siebie w kuchni, w przedpokoju, po prostu zawieszone na ścianie, po to, by cieszyło oko właściciela mieszkania i też osób odwiedzających mieszkanie. Takie zdjęcia są też czasami potrzebne osobom, które na przykład posiadają jakiś lokal gastronomiczny, jakieś miejsce, które odwiedzają jego klienci i też chciałby mieć jakiś wystrój tego lokalu, bądź też jakieś tematyczne obrazy na ścianach. Niejednokrotnie spotkałem się z takim widokiem, że na ścianach w jakimś na przykład apartamencie czy hotelu wiszą jakieś ładne zdjęcia fajnego, lokalnego bądź mniej lokalnego fotografa. Jest to na pewno fajny, ciekawy sposób na pociągnięcie swojej tutaj przygody z fotografią tradycyjną, z fotografią analogową. Jeżeli mamy talent, pasję, jakieś dokonania i mamy odrobinę szczęścia, możemy spróbować swoich sił w konkursach fotograficznych, w których też można zarobić jakieś pieniądze. Tyle, że w tym ujęciu zarobić to bardziej tak w cudzysłowie. Jeżeli mamy szczęście, no to po prostu może się tak przydarzyć, że trafimy w gusta jury i wygramy jakiś konkurs fotograficzny. Zarobimy parę złotych i będzie można sfinansować kolejny zakup, kolejny zakup, nie wiem, aparatu, filmu czy czegoś takiego. Jako ciekawostkę mogę podać przykład mojego kolegi Adama, który wygrał już ponad czterysta konkursów. Obecnie już chyba nie startuje, ale ma naprawdę bogate doświadczenie i wykorzystał gdzieś tam swój potencjał w tym kierunku. Dobra, słuchajcie, wszedłem już tak głęboko tutaj w te pole, że ciężko mi stąd się wygrzebać. Tu jest pełno jakichś drutów kolczastych, pełno wody, pełno jakichś zasieków. No, spróbuję z tego wybrnąć. Może się tak zdarzyć, że wy również możecie zabrnąć w ten fotograficzny świat w jakiś ślepy zaułek i możecie mieć problem z wybrnięciem z tego. Na przykład właśnie próbując zarobić na tym pieniądze, co na pewno nie jest łatwe.
Szczególnie dzisiaj, bo mamy ogromną konkurencję, jest mnóstwo ludzi, którzy w łatwy sposób chcą zarobić dużą, dużą sumę pieniędzy. Jest dużo świetnych fotografów, dużo ludzi, którzy biegają z fantastycznymi aparatami i robią fantastyczne zdjęcia. Także w takich okolicznościach przyrody nie jest prostym zadaniem, by utrzymać się z fotografii. Jeżeli mamy już dużo doświadczeń, jesteśmy znawcami tematu, jesteśmy ekspertami w jakimś temacie, możemy się pokusić o robienie na przykład jakichś warsztatów, szkoleń czy kursów fotograficznych. Przykładem mogą być tutaj kursy fotograficzne związane z obsługą ciemni, kursy czy warsztaty fotograficzne z technik szlachetnych, tego typu sprawy. Nie wiem, czy jest to jakiś bardzo intratny biznes, ale jest to na pewno coś, co mogłoby wspomóc i podbudować budżet. Dzisiejszy temat jest bardzo specyficzny, trochę taki z przymrużeniem oka. Zarabianie pieniędzy bowiem na fotografii jest dzisiaj bardzo trudne, a na fotografii analogowej to jest taki w zasadzie trochę absurd. Niemniej jednak, sprzedając różne sprzęty analogowe, nieraz natknąłem się na taką zdanie, tak, taką opinię, że ktoś coś kupuje w celach jakichś inwestycyjnych, czy w loko-, po to, by ulokować swoje nadwyżki pieniężne właśnie w jakimś tam sprzęcie i to nawet powiem szczerze, że czasami były to sprzęty takie no, za nieduże kwoty. Coś jest więc na rzeczy. Temat gdzieś tam mi się wydaje nie jest wyjęty z, nie wiem, z jakiejś abstrakcyjnej szufladki, a on naprawdę istnieje. W zeszłym roku jeden prototyp, taka lejka z, z serii zero, została sprzedana na aukcji za rekordową sumę czternaście przecinek cztery miliona euro. Zatem niektórzy potrafią naprawdę zainwestować duże pieniądze w kolekcję. Jak mówiłem, może to być też zwodnicze, ale cóż, ludzie inwestują w przeróżne rzeczy, w wina, w whisky, w zegarki. Dlaczego nie inwestować w fotografię analogową? Z tego miejsca pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Hej!